Pogoda jest, forma jest, także będzie dobrze.
Pierwszy raz jestem tutaj w ogóle w Ślesinie, więc ekstra. Piękne okolice, aż się cieszę na trasę kolarską, bo się zapowiada rewelacyjnie wśród kwiatów, maków, więc jest pięknie.
Mega, jest rewelacja. Ślesin jak zwykle pogoda dopisuje, takie polskie Hawaje można powiedzieć. Trasa fajna, asfalt dobry, bieganie szybciutkie, super.
Jestem szczęśliwy i mega dumny z siebie, bo miałem już oczywiście, żeby zejść, odpuścić, bo to nie był ten dzień, ale walczyłem do końca, no i ten trud został doceniony. Kibice, petarda, także będę wracał, jest po prostu bosko.